Made a pact with myself, if you don't respond, I'll be okay and move on. Who am I kidding? There's no use in trying. I'm lying, I'm lying, I'm lying. Why does this always happen? Why can't I shake this feeling? I'm so insecure. It leaves me wanting more.
Hej wszystkim, witamy Was!
Dzień dobry z Arizona.
<laughs> Dzień dobry, Samson. Dokładnie tak, jak widzicie za nami, za nami w tle już zaczyna się bardzo ciekawy krajobraz i zbliżamy się do Horseshoe Bend. Let's go, honey! <laughs> To jest w innej części, ale go męczę z tymi filmikami. Nie jedziemy do dużego kanionu, tylko jedziemy do kanionu o nazwie Horseshoe Bend, czyli w kształcie podkowy. Jest to w nieco innym miejscu, chociaż wszystkie te miejsca są od siebie niedaleko ułożone. I właśnie oboje już byliśmy w Wielkim Kanionie, więc chcemy teraz zobaczyć inne miejsca, które są podobno bardzo piękne. I niektórzy nawet twierdzą, że ten Horseshoe Bend jest ładniejszy, bardziej fotogeniczny niż punkt, w którym wszyscy przyjeżdżają, żeby zobaczyć Grand Canyon, Wielki Kanion. Zobaczymy, ocenimy, jak dojdziemy na miejsce. Zostało nam dwanaście mil, więc zaraz dojeżdżamy. A przez całą drogę mieliśmy krajobraz przez kilka godzin, jakbyśmy jechali po księżycu. Po prostu wielkie nic. Co jakiś czas w, w oddali jakaś skałka, ale to wszystko czerwono, pomarańczowo i żółto. Trzy kolory, które tutaj się tylko przewijały. Bardzo sucho. E, od razu czuję na skórze, ręce, wszystko jest takie suche, że szok. Całe szczęście mamy duży zapas wody ze sobą, bo to właśnie w razie gdyby nam się auto zepsuło czy coś, to jesteśmy przygotowani na takie sytuacje. A i się ociepla, bo jeszcze jak wyjeżdżaliśmy z Albuquerque w Nowym Meksyku, to było bardzo zimno, <laughs> więc mieliśmy na sobie takie raczej zimowe, jesienne ciuchy, a teraz się przebieramy już na krótkie, bo robi się naprawdę cieplutko. Okej, to zaraz, zaraz Wam pokażę te bardzo ciekawe widoki. Myślę, że to będą, będzie mój vlog z tej podróży z najpiękniejszymi widokami, chociaż jeszcze przed nami jest Utah, więc będzie jeszcze kolejny vlog i tam to jest, tam to zawsze było moje marzenie pojechać i zobaczyć, więc musicie zostać ze mną po tym odcinku i jeszcze zobaczyć ze mną stan Utah, bo na pewno będzie piękny. Zatrzymaliśmy się teraz na stacji benzynowej, niedaleko właśnie tego kanionu. Zobaczcie, jaki ciekawy wygląd stacji. A w tle te pomarańczowe skały. Ale kra- krajobraz.
Dojeżdżamy na miejsce. Teraz zaparkujemy i wtedy czeka nas um, mały spacer. W tą i z powrotem około półtorej mili. Delikatna wspinaczka, żeby dojść na miejsce i zobaczyć ten, uj, ten główny <laughs> punkt. How much is it?
Ten dollars.
A, ten dollars. dziesięć dolarków za auto. Okej, my jesteśmy już na miejscu. Zaparkowaliśmy i czeka nas spacerek. To jest tylko jakieś, powiedzieli, dwadzieścia minut do kanionu i z powrotem dwadzieścia pięć. Ale ja myślę, że to jest z dziesięć minut do kanionu, może z piętnaście z powrotem, bo pod górkę. Ale naprawdę krótki kawałek, więc to nie ma, nie ma w ogóle problemu, tak jak opisują, że się idzie po piachu, że to półtorej mili, to się tak brzmi, jakby to było naprawdę daleko, a nie jest. Okej, to my już niedługo dochodzimy. Jak widzicie, pełna ekscytacja na twarzy Brandona. <laughs> I'm saying you're so excited. You can see it on, they can see it on your face, right? <laughs>
I am excited.
No, jesteśmy oboje podekscytowani, bo już stąd widać, że jest pięknie. Zaraz wam pokażę. Spójrzcie na te formacje skalne. Jakie ciekawe ułożenie. A tu już zbliżamy się do krawędzi. Let's go here. On the left, you wanna see it here? Uh. O Jezu, ja i mój lęk wysokości. O mamo. Uch.
Too close to me.
I know. Wow. Jesteśmy teraz na wysokości tysiąc trzysta metrów nad poziomem morza. A ta rzeka, która tutaj sobie tak grzecznie przepływa, to jest rzeka Colorado, która właśnie przez setki, w sumie miliony lat wyrzeźbiła to właśnie w ten sposób.
People like little, little ants coming in back and forth.
I know! Spójrzcie na te skały z bliska.
Cudownie wyglądają te warstwy skalne. Spójrzcie na to, to jest aż niesamowite. Jakby ktoś przyszedł i je po prostu nałożył jedną na drugą. Brennan właśnie stwierdził, że wyglądają jak sterta naleśników. Podejrzewam, że to jest znak, że Brennan jest bardzo głodny. <laughs> You understood, huh?
I understood that.
Good. <laughs>
Bardzo głodna.
Głodny. You are głodny, I'm głodna.
Głodny.
Feminine, masculine.
Głodna.
Głodny.
Głodny.
<laughs> Yes. Very, very głodny.
Someday I would learn głodny.
<laughs> Yes, you know it. You learn so fast. Wow. Zobaczcie, jakie tu mam zabezpieczenie. Ręka trzymana. <laughs> To się czuję bezpiecznie. Można tu usłyszeć różne narodowości. Już słyszałam Polaków. <laughs> Polskie przekleństwa się zawsze usłyszy z daleka. No, spójrzcie na tą wariatkę tam, co siedzi. O matko. O nie, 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 nie. Pani zwariowała. Oby pani nie spadła. Boże, żeby ona nie spadła. Dla zdjęcia, czego ludzie nie robią dla zdjęcia. Ja rozumiem mieć piękne zdjęcia, ale kurczę, tak ryzykować. Chociaż podejrzewam, że wśród moich, y, moich subskrybentów na pewno się znajdą tacy, co by podeszli do samej krawędzi i stanęli pewnie i na rękach jeszcze. <laughs> Przyznajcie się, kto by tak zrobił. Janusz, jak to jest pięknie, no nie mogę przestać kręcić. Podobno najwięcej ludzi tutaj przyjeżdża na zachód słońca. Jak spokojnie wygląda ta rzeka. Orzeźwiająco, jest tak ciepło, że naprawdę z wielką przyjemnością bym się teraz znalazła na dole w tej rzeczce. Rzeczce, <laughs> rzece.
Made a pact with myself, if you don't respond, I'll be okay and move on. Who am I kidding? There's no use in trying. I'm lying, I'm lying, I'm lying. Why does this always happen? Why can't I shake this feeling? I'm so insecure. It leaves me wanting Won't you talk to me, talk to me, talk to me? I want the tables to be turned and the lights on me. The sun and the moon and the stars, they shine. Won't you reach out this time? You never know until you try. That's been my saying for my whole
Do you like it?
It is a spectacular view.
Yes, it is.
It was worth the drive.
Yes, it was. How do you compare it to Grand Canyon?
I like this better.
Me too. Oboje stwierdziliśmy, że to miejsce nam się dużo bardziej podoba niż Wielki Kanion. Oczywiście Wielki Kanion robi e, ogromne wrażenie <laughs> również i jest warte zobaczenia, ale jeżeli wybieracie się do Stanów i będziecie w Wielkim Kanionie, to też Wam polecam, żeby przyjechać tutaj. Wcale to nie jest tak daleko od siebie oddalone, więc warte wycieczki. Wygląda jak piegowata skóra. Pomarszczona, piegowata skóra. A jak się tutaj mają te roślinki? Krzaczorki. Chcę zobaczyć. Ale igieł mają. O, jakie to ostre. Jakoś się trzyma. Ledwo zielone, ale przetrwają. Takie susze tutaj są. Właśnie się zbliżyłam za blisko. Tak podchodziłam z kamerą, się patrzyłam w kamerę, a nie pod nogi. I jak się zorientowałam, jak blisko stoję, to aż mi żołądek podszedł do góry. Uuu. Dla ludzi z lękiem wysokości to na pewno jest wyzwanie. A my jesteśmy głodni, bo dzisiaj cały dzień jesteśmy bez jedzenia. Jest chyba szesnasta. I co jakiś czas sobie urządzamy posty. A przez to, że tyle jemy na tej podróży, to aż tak się nie za dobrze czuliśmy, że codziennie jedliśmy tak dużo, więc dzisiaj, dzisiaj jesteśmy na poście, stąd te wszystkie porównania do jedzenia. Jeżeli wybierzecie się tutaj, to pamiętajcie, żeby zabra- zabrać jakieś nakrycie na głowę i wodę. Czuję się trochę, jakbym spacerowała po Marsie. Przynajmniej tak sobie wyobrażam czerwoną planetę. My się zbieramy już w drogę i zapraszamy Was do naszego kolejnego vloga, bo jedziemy do stanu Utah, więc następny filmik będzie ze stanu Utah, z Parku Narodowego Zion. Będzie to na pewno przepiękny vlog, więc serdecznie zapraszam. A tymczasem się z Wami żegnam. Pa, pa!
Papa, dobranoc.
A po drodze właśnie teraz jakieś dziesięć minut, odkąd wyjechaliśmy z Horseshoe Bend, mamy tutaj kolejny kanion i tutaj widzicie tamę. Nie mogę dalej podejść, bo tak na szybko wysiadłam z auta tylko. Ale kanion za kanionem. <laughs> Kanion goni kanion.
Made a pact with myself if you don't respond.